Koleżanki, mili koledzy. Nadszedł ważny moment naszego dzisiaj spotkania. Chwila ślubowania. Obietnica, którą zaraz złożycie, da wam przepustkę do kolejnego etapu w dorosłość. Od dzisiaj trzeba już żyć poważniej, mądrzej, bo być gimnazjalistą zobowiązuje. Reprezentanci klas do ślubowania wystąp. Baczność. Do ślubowania. My, uczniowie Gimnazjum imieniem Powstańców Wielkopolskich w Wysokiej, ślubujemy dbać o honor i tradycję szkoły i godnie reprezentować jej imię na zewnątrz.
Ślubujemy.
Kształtować ambicję i dumę z godnego miana gimnazjalisty.
Ślubujemy.
Rzetelną nauką i pracą wypełniać pokładane w nas nadzieje nauczycieli, wychowawców i rodziców.
Ślubujemy.
Wyrabiać w sobie siłę woli, prawość charakteru, koleżeństwo, chęć niesienia pomocy innym.
Ślubujemy.
Szanować poglądy i przekonania swoich kolegów i koleżanek.
Ślubujemy.
Dbać o piękno mowy ojczystej i wyrażać się w sposób kulturalny.
Ślubujemy.
Czcić i szanować symbole szkoły, miasta i kraju oraz nasze wartości narodowe.
Ślubujemy.
W imię odwagi i prawdomówności wytrwać we własnym ślubowaniu.
Ślubujemy.
Po ślubowaniu. Reprezentanci do klas wstąp.